Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon T C G. No i tak, w dzisiejszym filmie otworzymy sobie te oto tutaj dwa blistery, te tutaj takie trzy paki z kartą promo Vikavolt oraz z kartą promo Turtonatorem. Tak jest, są to właśnie też karty z najnowszego setu Pokemon Sun and Moon Guardian Rising. Tak więc mam nadzieję, że wpadnie nam dużo nowych, dobrych kart. W zasadzie no same nowe, ponieważ to jest na moim kanale pierwszy opening kart z serii właśnie Guardian Rising. Ale cóż, mam nadzieję, że wpadnie mi dużo dobrych kart, jest naprawdę e, wiele świetnych kart w tym secie, jak chociażby e, Tapu Lele G X, e, jak chociażby Drampa G X i wiele, wiele innych naprawdę dobrych kart. E, tak więc cóż, e, myślę, że e, rozpakujemy sobie zaraz te e, blistery i troszeczkę więcej powiem wam o kartach, które się w nich znajdują, jak i również później przejdziemy do otwierania boosterów, tak więc krótkie cięcie. Tak więc, moi drodzy, otworzyłem już wszystkie trzy, y, dwa blistery. No i tak, w obu blisterach mieliśmy dwie karty e, promo holo. Mianowicie pierwsza z nich to Vikavolt. W sumie jest to identyczny Vikavolt jak ten z setu um, Sun i Moon, również z umiejętnością Strong Charge i atakiem Electro Cannon. Tyle, że z nieco innym artem, no i również jest piękny, um, połyskujący. Um, do tego drugą kartą jest nowy, z tego co się orientuję, Turtonator, e, który w sumie nie jest może jakąś e, super kartą, jeśli chodzi o grę, no ale zawsze jakaś nowa, fajna karta do kolekcji, czyli właśnie ability, czy umie, atak Flame Coat, czyli dodajemy sobie zużytą energię plus trzy, trzy energii i siedemdziesiąt. No nie jest to jakaś porażająca siła, ale cóż. No i tak, moi drodzy, mamy właśnie dwie karty promo, jak i również dwie monety, monety z Metagrossem, tak jest, w każdym takim blisterze identyczne monety mi wpadły. No i również co my tu jeszcze mamy? Mamy oczywiście nasze główne gwiazdy, bym powiedział, sześć blisterów, tak jest, więc cóż. Mam nadzieję, że wpadną mi w nich naprawdę e, porządne karty. Tak więc cóż, lecimy! Pierwszy blister, blister z Lycanrockiem w wersji nocnej. Tak więc właśnie Lycanroca G X również można znaleźć w tych blisterach, tak więc pierwszy blister e, z Sun Moon Guardian Rising. Niech to będzie dobry booster. Dobra, otwieramy. Tak jest, otwieramy, już widzimy uroczego Fletchlinga. E, no i tak, jest jeszcze karta kodu. E, karta kodu dla mnie. E, tak więc blist tutaj na bok i tak, mamy cztery karty. Ok, ponieważ jest to zestaw Sun Moon, to zawsze jest e, również energia. Tak więc co my tu mamy? Stalową energię, Bewear! O, Bewear jest w sumie całkiem niezłą kartą, ponieważ dzięki umiejętności e, Rake It In, e, jesteśmy w stanie podczas jego ewolucji, gdy go po prostu wstawiamy, e, bierze od tak trzy em, karty. E, poza tym, jeżeli atak e, mamy też niezły, jeżeli atakujemy e, podstawowego Pokemona, to zadajemy sześćdziesiąt obrażeń więcej, a właściwie większość E X-ów to Pokemony podstawowe. G X-ów też jest dużo podstawowych, tak więc Pokemon ten jest całkiem niezłą kartą. Dalej mamy Sliggoo, tak jest, ewolucja właśnie Gumigo. Dalej mamy Multi-Switch, który sprawia, że możemy przenieść energię z naszego Pokemona z bencha do aktywnego Pokemona, czyli taki trochę jakby Energy Switch. Chociaż Energy Switch jest chyba trochę lepszym wyborem, powiedział. Dobra, właśnie wcześniej widziany Fletchling. Fajny jakiś on, w następnej turze dwadzieścia obrażeń mniej, flap za dwadzieścia, czyli taki sobie Carvanha. Dalej mamy Barboacha, mamy również Clefairy, mamy także Tentacula, o, Reverse Nosepass i ostatnia karta to zwykły e, Rare Vanilluxe, Vanilluxe, okej. Czyli jak na razie bez jakiegoś szału, e, pierwszy booster. E, no dobra, tak więc zobaczmy, co będzie się kryć w kolejnym boosterze. Dobra, tym razem świetny z Tapu Koko, e, również Tapu Koko G X można wyciągnąć w tych kartach, tak więc e, byłoby naprawdę super, gdyby się udało. Ja już tu widzę Trubbish, e, Trubbish również jest naprawdę e, spoko kartą, tak więc kolejny kod dla mnie. No i lecimy. Lecimy dalej. Raz, dwa, trzy i cztery. No i co my tu ciekawego mamy? Mamy ognistą energię. Mamy Mareanie, czyli w sumie tym razem Mareanie jest typu wodnego. W secie Sun Moon był Mareanie e, psychiczny, znaczy podtrujący. Sableye. Energy Lotto, czyli tak, przyglądamy się tym pierwszych kart. Jeżeli znajdziemy tam energię, to po prostu ją e, bierzemy. Okej, Trubbish. Dlaczego Trubbish jest taki dobry? Ponieważ <laughs> jego forma Garbodor jest naprawdę dobrą kartą. Machops, Dual Chop. Nie wiem, czy taki nie był też w Evolution z tym ruchem. Um, dalej mamy Rockroffa. E, właśnie Rockruff się w końcu pojawił, więc <laughs> na dobrą sprawę nie wiem do końca. Znaczy w sumie ten z promo, którego pokazywałem wam w pierwszym filmie, e, jest nieco lepszy od tego, bym tak powiedział. E, dobra, dalej mamy Belduma, Wailmera, Reverse Sableye i zwykły Rare Talonflame. Okej, czyli jak na razie bez jakichś znowu szału. Okej, tak więc lecimy dalej. Kolejny booster pack. Dobra, rozpakowujemy. I mamy kartę kodu. O, w tym może być coś ciekawego. Już mi tam coś zabłyszczało. Raz, dwa, trzy i cztery. No dobra, tak więc co my tu mamy? Mamy znów um, energię. E, kolejny Bewear. W sumie fajnie tego też można zrobić e, talię z Bewearem i do tego dodać jeszcze The Evolution Spray. To może być ciekawe. Brooklet Hill, czyli stadium, który sprawia, że w, raz w ciągu tury możemy w naszej talii poszukać wodnego lub walczącego Pokemona podstawowego. E, no i <laughs> wrzucić go do naszego bencha.
No, tak więc e, naprawdę dobra karta. Przeciwnik rzeczywiście też może zrobić to samo. Czyli to może być taki e, później zastępstwo e, Dive Balla, jakby się po prostu... Um, jakby była po prostu nowa rotacja. Dalej mamy Slowbro. O proszę. Um, do tego Castform, e, Gotter, e, Gothita, e, Patrat, Carvanha, Cottonee, e, Reverse Wailmer i yes! Alolański Ninetales G X! Wow, nasz pierwszy G X w secie Sun Moon Guardian Rising. Tak jest, Alolański Ninetales. E, Ice Blade, pięćdziesiąt obrażeń dla wybranego Pokemona przeciwnika, nawet na benchu. E, do tego Blizzard Edge sto sześćdziesiąt i wyrzucamy dwie energie z tego Pokemona za trzy energii, no po prostu koszt trzech energii, więc naprawdę niewiele. No i Ice Path G X, e, przerzucamy wszystkie punkty obrażeń z tego Pokemona na e, aktywnego Pokemona przeciwnika. Naprawdę e, super karta, świetnie połyskuje, naprawdę genialny artwork. E, no dobra, tak więc e, dobra, zabierzmy może te promo, co, co one są warte w porównaniu z tym e, tutaj właśnie Ninetalesem alolańskim e, G X, jedna chyba z najładniejszych kart, jaka jest w tym secie. Naprawdę e, super sprawa. No dobra, więc e, na, na trzy boostery jedna wartościowa karta nie jest tragicznie. Dobra, więc myślę, że czas otworzyć kolejnego boostera, tym właśnie razem z takim oto Ninetalesem G X. Dobra, no to cóż, jedziemy, otwieramy. Tu już widać Wishy-Washy nam wpadł. No dobra, przerzućmy. Dobra, ten kod będzie dla was, moi drodzy, tak jak się umawialiśmy. Miał być niby co piąty, no ale jak już e, pokazałem, to niech będzie. Dobra, raz, dwa, trzy i cztery. Dobra, więc zobaczmy, co nam się trafi w tym boosterku. Dobra, więc Mroczna Energia, Clefable. To jest zwykły uncommon. Max Potion, no w sumie też niezła karta. Energy Recycler, też spoko. Wishy-Washy. Um, teraz nie wiem, czy ten ma Once during your turn, you may switch this Pokemon with Wishy-Washy G X. Aha. Wow, czyli jak mam tą kartę w polu, mogę wymienić ją za Wishy-Washiego? G X. Ha, nieźle. Okej, dobra, mam dalej Delibirda. Um, Mudbray. Slowpoke. Um, Goomy. Reverse Solgaleo. Tak jest, czyli jest y, Holo Rare. No i żeby tego było mało, Tapu Lele G X Full Art. Wow, co za fart. W sumie dwie naprawdę super karty. Solgaleo tutaj, plus jeszcze Tapu Lele. No co prawda jest to reverse rare, więc no jakby był holo, to prawda byłby bardziej wartościowy, ale Tapu Lele G X Full Art, naprawdę świetna karta. Wondrous Tag, wstawiamy tą kartę, bierzemy um, dowolnego um, supportera po prostu z talii. Um, dalej Energy Divine, uderzamy dwadzieścia za ilość energii na, na obu aktywnych Pokemonach i do tego Tapu Core G X. E, Także leczymy całkowicie dwa z naszych benchowanych um, Pokemonów. Tak więc naprawdę mega fart, pięknie połyskujący Tapu Lele um, G X, czyli kolejna <laughs> mega wartościowa karta. No i jeszcze ten Solgaleo też naprawdę super.
em, sprawa. Dobra, pozostaje nam jeszcze otworzyć, moi drodzy, dwa boostery, dwa boostery jeszcze. Jeszcze jest szansa, że wyciągnę coś dobrego. Jeszcze jest szansa. Oj, alolański Vulpix będzie już em, do ewolucji. Em, tak więc dobra, kolejny kod e, dla mnie. Przerzućmy raz, dwa, trzy, cztery karty. E, no i dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj stalową energię. Altar of Moon. Naprawdę fajna karta, ponieważ ona sprawia, że wszystkie mroczne i psychiczne Pokemony e, mają właśnie e, tutaj dodatkową właśnie tańszy koszt wymiany. E, Dobra, zrobimy krótkie cięcie, bo mi się już e, troszeczkę telefon przegrzewa, tak więc krótkie cięcie. <clears throat> Tak więc, moi drodzy, przedostatni booster zakończyliśmy na Altar of Moon. Tak jest, gorąca atmosfera, mój smartfon się przegrzewa wręcz, nagrywając ten film. Um, tak więc, um, tak, mamy właśnie tutaj Altar of Moon, tak jak wspomniałem, redukuje koszt wycofania e, Pokemonów psychicznych i stalowych aż o dwa stopnie. Naprawdę super karta i w sumie ten art naprawdę wygląda świetnie. Um, dalej mamy Weepinbella, um, następnie Glalie. Wow, to też jest zwykły uncommon i tak jak widzieliśmy wcześniej, Alolański Vulpix, um, znowu Beldum, um, Petilil, um, Fletchling, kolejny alolański Geodude. Ciekawe też właśnie niektóre alolańskie Pokemony, jak chociażby właśnie Vulpix czy Geodude, mają ruchy, które nie kosztują żadnych energii. E, tak więc jest naprawdę też ciekawe. E, dobra, i mamy Mallow Reverse, czyli szukamy dwóch kart i e, następnie aha, sztasujemy talię, wrzucamy je na górę. I ostatnią kartą jest zwykły Rare Heliolisk. No okej. E, tak więc e, kolejny pakiecik kart, no i czas na myślę ostatniego już e, boostera Sun Moon Guardian Rising. No niech tu będzie jakaś dobra karta, chociaż coś mi się zdaje, że w tych blisterach, e, w sto trzecim boosterze jest jakaś super rzadka karta. Tak więc e, chyba e, na jakieś cuda nie ma co liczyć, chociaż, chociaż niekoniecznie, bo jak widzimy taki kod, e, w sensie z tym białym, to raczej jest znak, że trafi się coś dobrego. Tak więc, e, dobra, widzieliśmy, że Castform będzie. Zobaczmy, co tu ciekawego będzie. Raz, dwa, trzy i energia naprzód. Dobra, więc mamy tak, mroczną energię, Alomomole, o, Rescue Stretch to jest też dobra karta. Dzięki niemu możemy wziąć sobie dowolnego Pokemona, który nam padł i z powrotem wziąć go do ręki, lub też trzy Pokemony i wrzucić je do talii. Komala! Comatose, co to robi? Tak długo jak ten Pokemon jest aktywny... Um... Aha, za każdym razem jak damy mu energię, to śpi. A później mamy Hypno Roll, który może być użyty tylko gdy ten Pokemon śpi, tak? Tak. Tak naprawdę świetny atak. Dobra, dalej mamy Castform, znowu Gothita, znowu Patrat, znowu Carvanha, znowu Cottonee, Dhelmise Holo, znaczy ten Holo, co ja mówię, Reverse, i to też jest Rare, co ciekawe, um, ze Steelworkerem. Twoje stalowe Pokemony zadają więcej obrażeń o dziesięć i Anchor Shot, czyli przeciwnik może się wycofać. I ostatnia karta to pa! Chandelure um, Holo Rare, tak więc um, naprawdę świetna karta, więc na dobrą sprawę wychodzi, że w co drugim booster packu miałem jakąś um, ciekawą kartę, czyli patrzcie, moi drodzy, trzy świetne karty, um, czyli tak, um, Chandelure Holo, do tego Tapu Lele G X Full Art, jak i również e, Ninetales e, Alolański również G X. Tak więc trzy e, świetne e, karty i na sześć boosterów, czyli w co drugim w zasadzie. Co drugim? Nie. Trochę rzadziej chyba niż to, nie, no w co drugim chyba, no tak. E, wpadły nam naprawdę mega karty, tak więc e, naprawdę świetny opening wypadł. No i do tego jeszcze dwie karty Holo Promo. Także zestaw naprawdę dobry. E, także tak, myślę, że w dzisiejszym materiale z serii Pokemon T C G to będzie wszystko. Tak naprawdę chyba już wyczerpałem limit szczęścia na e, naprawdę jakiś czas. E, tak więc e, tak, naprawdę dobre karty, jestem bardzo zadowolony z tego openingu. E, tak więc cóż, e, mam nadzieję, że film wam dzisiaj się spodobał, tak więc do usłyszenia w kolejnym materiale z Pokemon T C G, w którym będzie grubo. Będzie grubo, tak więc dzisiejszy film to wszystko, ja z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!